Dzień, dzień dobry panu, dzień dobry. Proszę pana, proszę pana. Ja to panu powiem głośno i spokojnie, ale głośno, proszę pana. Ja tu na rehabilitacji jestem. Kręgosłup mnie boli. Proszę pana, a tu jest hałas, proszę pana, co tu się odbywa? Co, co tu się odbywa, proszę pana? Proszę mi powiedzieć. No głośno, ja nie dosłyszę, proszę pana. Nic tutaj nie słyszę przez ten hałas. Głośno proszę do mnie mówić, słucham pana.
Lekcje gry na perkusji.
Na czym lekcje?
Na, na zestawie perkusyjnym.
Znaczy na bębnach. Proszę pana, ja wczoraj rozmawiałem z księdzem arcybiskupem i on mi powiedział tak: Boguś, jak Pan Jezus usłyszy te bębny, to on się może nie urodzić. On się może, proszę pana, nie urodzić. Czy panowie, ja mam proste pytanie, czy ta pana szkoła będzie odpowiadała, jak Pan Jezus się w tym roku nie urodzi? Bo bębny, proszę pana, jak powiedział ksiądz arcybiskup, to są, to nie jest chrześcijański instrument. Wy uczcie na organach jakichś pięknych. Chór zróbcie, a nie bębny, proszę pana.
Ale...
Aniołki wszystkie pióra tracą, jak usłyszą, proszę pana.
Ale, ale zaraz Jezus?
No. No Pan Jezus, co pan nie słyszał, że się ma urodzić? Jak on się będzie w takim hałasie rodził? Przecież to dzieciątko jest malutkie.
Ale... Ale ja myśl, myślałem, że on już się urodził.
Przecież dwudziestego czwartego jest Wigilia, dwudziestego piątego się będzie rodził. Nie słyszał pan, pan do kościoła widzę nie chodzi. No to skąd te szatańskie zainteresowania? No proszę pana, proszę to przemyśleć. Nie ma problemu, proszę pana, nie ma problemu, ja nie jestem obraźliwy.
Przepraszam pana.
Tylko chodzi o Pana Jezusa, żeby On się mógł urodzić, proszę pana. Dobrze? Przemyślcie to sobie.
Dobrze.
Dziękuję panu.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.